Siema, będziemy testować drwala pikantne albo piekielne papryczki. Skubany tak wygląda. Wjeżdżamy w to. Nie ma słowa stop. Pierwszy gryz, jalapeno ze słoika. Wyczuwam jalapeno burgera strasznie. Nie czuć tak smaku tego drwala, jak zawsze, każdej zimy. Ale oczywiście katarek od razu się pojawia, standardowo przy ostrym. Czy on jest jakiś zabójczy, to nie wiem. Wydaje mi się, że jest nawet słabszy niż jalapeno burger. Teraz mi trochę przebiło tym serem panierowanym ten smak. No jest całkiem niezły, no. Ja lubię pikantne rzeczy. Na pewno nie jest to jakieś zabójcze. Podobno jest tu jakiś sos habanero, ale no nie wiem. Słabo go czuć, tak szczerze. Najbardziej czuję te papryczki, które tu wystawały, bo to jest typowy smak, że tak powiem, jalapeno ze słoika z każdego marketu. Katarek jest, troszkę tutaj skóra mnie piecze, ale to wiadomo, przy każdej potrawie pikantnej tak mam, wy też pewnie. Jadłem wcześniej frytki, już trochę czuję, że przy końcu mam troszkę dość, ale ja się nie powstrzymam przed tym, żeby to skończyć. Pod koniec dopiero mi wjeżdża w sumie tak bardziej. Dobra, tak szczerze to w sumie nie widzę tutaj nic bardzo ostrego. Wydaje mi się, że jalapeno burger jest troszkę ostrzejszy. Ja nie wiem, może jestem po prostu jakiś przyzwyczajony. Trochę mi skóra piecze, ale to zawsze tak mam, jak kapsaicyna zaczyna wchodzić. Ogólnie to takie, nie wiem, w sumie ostrość, ile mogę powiedzieć, 5 na 10. Polecam, można spróbować. Pozdro!